Właśnie nagrywam Volvo, które zobaczyłem. To jest fajne Volvo. Tutaj jest jakaś naklejka, jakaś stara. Niemiecka. Albo może austriacka. To jest Volvo V40 i to pierwszej generacji, bo druga jest właśnie nowocześniejsza, już nie podrukowana, ale to nie jest kombi, to jest kombi właśnie, a tamten to był hatchback. Nie będę nagrywał sobie w środku, bo czyjś zegarek. Widzę, że lusterka fajne. Z takim znaczkiem. Czyli rzeczy nie będę nagrywał, bo to szkoda czasu jeszcze do tego. Fajne Volvo, podoba mi się. Skoro że jestem z pieskiem, to jest mój towarzysz, Dejzulka. Po prostu tak mogę zobaczyć. I te fajne kołpaczki też mi się podobają. Bo już niedługo warto nagrywać takie klasyki przyszłe, bo za 5-10 latek ich nie będzie. O, tu już pewnie jakieś coś wybite było. Ale to nic. Bo to w końcu fajny samochodzik. Pozdro.